Dosyć ciekawym, często zamawiano przedmioty dosyć unikatowe, wysokiej klasy. Do takich należy na pewno zestaw pater wykonany przez Andrzeja Mackensena I z portretami królów polskich. Było ich pierwotnie 12. One przechodząc przez różne ręce, stały się w końcu własnością dworu królewskiego, należały do Jana Kazimierza. Było ich 12, zachowało się tylko kilka, nie w całości. Zaginęły przechowywane w Warszawie, uległy zniszczeniu w czasie powstania. Natomiast pokazuje również jakby źródło inspiracji dla tych przedmiotów. To są patery z Delft, czyli z Niderlandów, właśnie z przedstawieniami figuralnymi w lustrze z początku XVII wieku. Tak wyglądają portrety, czy też taki projekt graficzny naczynia złotniczego Teodora de Bray, również Holandia, jeszcze z końca XVI wieku. Czyli również wskazuje to na silne związki, silne inspiracje złotników gdańskich, również złotnictwem Niderlandów. Wiemy zresztą o tym, że kilku złotników gdańskich albo stamtąd pochodziło, albo kształciło się w Amsterdamie czy w innych ośrodkach złotniczych tego regionu. I w oczywisty sposób ze względu na kontakty handlowe również ten kierunek wzajemnych wpływów był obecny. Innym takim przykładem zapożyczenia jest motyw takiego pucharu kulawki w formie wiatraczka. To jest zabytek gdański, a to jest przykład z Niderlandów, nieco wcześniejszy. Typowo holenderski pomysł takiego pucharu zabawki, przeniesiony również w środowisko gdańskie. Kilka takich gdańskich przykładów znamy. Innym takim istotną dziedziną wytwórczości złotniczej XVII wieku to były przedmioty z wszelkiego rodzaju naturaliów. Takie przedmioty jak muszle, strusie jaja, orzechy kokosowe, rzadkie kamienie, kość słoniowa były bardzo cenne, bardzo pożądane i często wykorzystywano je w naczyniach, w przedmiotach, nadając im bogatą oprawę złotniczą. Tak jest w przypadku na przykład Nautilusa Andrzeja Mackensena, wykonanego dla opata Kęstowskiego, opata Oliwskiego, około 1640 roku. Sama muszla To jest muszla Nautilusa, głowonoga morskiego. Była najpewniej importowana z Amsterdamu. Zwłaszcza Holendrzy specjalizowali się w przywożeniu, posiadając kolonie, po prostu posiadając kontakty handlowe na Dalekim Wschodzie, specjalizowali się w przywożeniu do Europy różnego rodzaju naturaliów. I tam też były pracownie, które zdobiły tego typu przedmioty właśnie grawerunkiem, albo czarno-białym, albo również kolorowym, a następnie takie prefabrykaty do produkcji dalszej złotniczej można było zamówić, przywieźć i zlecić oprawę już na miejscu w jakimś lokalnym ośrodku złotniczym, czego przykładem jest właśnie taka praca Mackensena. Inny przykład wykorzystania naturaliów, zabytek znajdujący się dzisiaj w Gdańsku, to jest struś Benjamina Berenta z korpusem ze strusiego jaja. Również bardzo, bardzo popularne naczynie, zwłaszcza w południowej Europie. Wiele takich przykładów, czy w Augsburgu, Monachium, Dreźnie można dzisiaj zobaczyć. Innym bardzo ciekawym przykładem współpracy z kolei złotnika i rzeźbiarza to są naczynia z kością słoniową. Tu jest kufel rzeźbiony przez Krzysztofa Mauchera, rzeźbiarza gdańskiego, a oprawiony w pracowni złotniczej Ernesta Kadała II. I ten zabytek, zarówno jeśli chodzi o rzadkość materiału, ale też temat bardzo ciekawy, to jest bałwochwalstwo Salomona, temat biblijny, ale również ze względu na jakość wykonania, charakter tego reliefu, bardzo dobry wzór graficzny, którym jest przetworzenie jednej z rycin Rubensa, właściwie stawia ten zabytek na szczycie XVII-wiecznego złotnictwa gdańskiego. Znane są cztery takie kufle, które są przykładem współpracy Kadała i Mauchera, z czego zachowane są do dzisiaj trzy, jeden w zbiorach polskich, dwa dalsze w Europie, znaczy jeden w Europie, jeden w Stanach Zjednoczonych. Więc zarówno charakter tego reliefu, dynamika postaci, zróżnicowanie postaci, zróżnicowanie gestów, rekwizytów, szat jest tu po prostu mistrzowskie. Bardzo charakterystycznym zabytkiem XVII wieku, i tu mogłam się rozwodzić, ale więc tylko krótko, są kufle gdańskie. Kufle srebrne rozmiarów około 20 paru centymetrów, ważące mniej więcej 1200-1300 gram, mające około ponad litr pojemności, mniej więcej 1,2 litra można było, taką ilością płynu można było ten kufel napełnić.
Chociaż tak naprawdę rzadko, rzadko z nich pito. To były przede wszystkim luksusowe prezenty darowywane z okazji ślubów, zaręczyn, chrztu dziecka. I taką też mają tematykę. Przede wszystkim są to korpusy dekorowane scenami biblijnymi, Starym Testamentem, Księgą Rodzaju, przedstawiające bardzo często dzieje patriarchów Abrahama, Izaaka, Jakuba, Józefa, czyli cały ten krąg postaci bliskiej kulturze protestanckiej. Te naczynia mają też bardzo ciekawą konstrukcję. Wiele z nich było dwuwarstwowych, to znaczy stosowano wewnętrzny gładki pojemnik, na który dopiero nakładano mankiet z dekoracją, z repusowaną dekoracją srebrną i całość naczynia łączono śrubami, tak żeby można je było w razie potrzeby rozmontować, żeby je pozłocić, oczyścić, naprawić. Bardzo wysokiej klasy i na przykładzie kufli właśnie można to świetnie pokazać, jest relief na tych zabytkach. Relief wykonywany w technice repusowania, bardzo wysoki, bardzo plastyczny, z wysokimi figurami, a zarazem wykonany z dużą dbałością o szczegóły. Proszę zwrócić uwagę na fakturowanie tych przedmiotów. Tutaj każdy element właściwie ma swoją osobną fakturę. Szaty, rekwizyty, drzewa, woda, roślinność, kamienie i tak dalej, fryzury. Każdemu elementowi tej dekoracji poświęcono osobną uwagę. Te sceny często były bardzo rozbudowane. One rozgrywają się na wielu planach, z udziałem wielu postaci, dynamicznie, dynamicznie pokazanych. Złotnicy świetnie sobie radzili na takim naczyniu z perspektywą. Przedstawiali często sceny na tle jakiejś monumentalnej architektury albo w otwartej przestrzeni. I posługiwali się niejednokrotnie również elementami dolutowanymi. Na przykład ta noga konia, tutaj ją widać, ręka tej postaci, czasem główki, czasem rekwizyty. To wszystko mogło być odlane i dodane do reliefu po to, żeby jeszcze bardziej rozczłonować, jeszcze bardziej uplastycznić cały korpus takiego naczynia. I znowu wzory graficzne, jeżeli chodzi o te przedstawienia. Często one mają bardzo złożoną ikonografię. Tu mamy naczynie, które przedstawia Mojżesza, jedną z popularnych postaci, również w dekoracji sreber gdańskich. I pokazuje przejście przez Morze Czerwone, które jest symbolem i zatonięcie armii faraona, które jest symbolem zatopienia grzechu.
I nawiązuje do tematyki, do symboliki chrzcielnej, a samo naczynie było prezentem chrzcielnym. Było wręczone z okazji chrztu potomka w bogatej patrycjuszowskiej rodzinie gdańskiej. Innym bardzo popularnym przedmiotem były srebrne kubki. Właściwie kolejna taka wizytówka Gdańska jako ośrodka złotniczego. Wysokie, kilkunastocentymetrowe kubki o takim konicznym kształcie, dekorowane motywami roślinnymi z bardzo charakterystycznym elementem, jakim jest portret ujęty w medaliony. Albo jest to umowny portret, powiedzmy antykizujący, albo bardzo często pojawia się na tych naczyniach Jan III Sobieski w końcu XVII wieku jako taka sztandarowa postać, ważna zarówno dla samych Gdańszczan, jak i dla elit polskich. I chętnie takie kubki były nabywane przez polską szlachtę. Tworzono również mniejsze kubki również z dekoracją figuralną, z historiami czy to biblijnymi, czy mitologicznymi. Na przykład takie kubki z przedstawieniem poszczególnych apostołów, męczeństwa apostołów, które składały się w serię, w tym przypadku 12 takich naczyń. Czy taki tu powyżej kubek z historią Narcyza, który patrzy w swoje odbicie w wodzie. Czy proste kubki niewielkich rozmiarów z dekoracją roślinną, z akantem, z girlandami owoców. Inna drobna produkcja, czarki do próbowania wina, czy czarki do wódki. Znowu drobne naczynia, bardzo charakterystyczne, z dekoracją zarówno ornamentalną, jak i figuralną. Bardzo popularnym wyrobem, chętnie nabywanym przez polską szlachtę między innymi były łyżki. Łyżki wykonywane czy to pojedynczo, czy w całych kompletach cieszyły się olbrzymią popularnością i do dzisiaj można je w dziesiątkach zachowanych egzemplarzy liczyć. Jeżeli chodzi o odbiorców tych naczyń, już pokrótce powiedziałam, no one były bardzo szerokie. Te przedmioty świadczą o tym różnego rodzaju herby, inskrypcje, które się pojawiają na naczyniach. Mogły być przeznaczone dla samych Gdańszczan. Takim przykładem jest na przykład kufel z herbem Nikolausa von Bodeka, burmistrza gdańskiego.
Dużą grupą odbiorców była polska szlachta. To jest taki kufel z herbem lis, z herbem polskim i sporo takich naczyń się zachowało. Ale mamy także przedmioty zdobione inskrypcjami czy herbami rosyjskimi. Tutaj mamy cyrylicą pisane nazwisko Paweł Ogonowicz i datę 1673, czyli przykład, że już w tym czasie, w XVII wieku, zainteresowanie wyrobami gdańskimi ze strony nabywców ze wschodu było również duże. W każdym razie było obecne. Ale mamy też herb zachodni. To jest herb niderlandzki rodziny Corpele, czyli z kolei ten krąg kontaktów ekonomicznych, handlowych Gdańska, tam, w tamtą stronę również płynęło złotnictwo gdańskie.